Ogóle ta nasza taka podróż, tak, w tą duchowość zaczynamy od Teresy, bo wiemy, że święta Teresa od Dzieciątka Jezus to jest mała droga. Ona mówiła, że ma taki sposób, prawda, żeby szybko do Pana Boga dotrzeć, ale nazywamy tą drogę małą drogą. Nie szeroką, tak? Bo szeroka droga no, prowadzi często do zguby, a właśnie ta wąska droga, czy taka trudna, ona no, prowadzi do chwały. Jak szedłem do Santiago, do Compostela, szło nas 13 księży, Marianie, żeśmy taką pielgrzymkę troszkę pokutną, bo każdy z nas, no, największych 13 grzeszników, można powiedzieć, szło, poszedł i prowincjał, i wiceprowincjał, więc każdy, prawda, z tych Marianów no, dźwigał i swoje kamienie, ale też do mnie dzwonił kolega z Lichenia, prawda, ksiądz Janusz mówi, słuchaj, weź kamień i nieś go też i tam połóż, prawda, za mnie, więc to jest też takie symboliczne, że ten kamień, który się bierze spod swojego domu, tak, czy z miejsca, z którego ktoś cię prosi, żeby go donieść tam pod krzyż. Szliśmy prawie 1000 kilometrów, więc ponad 30 dni nam to zajęło, tego wędrowania, ale no, ta droga jakoś była taka oczyszczająca dla nas wszystkich. No i faktycznie to, co święty Jakub doświadczał na tej drodze, bo on widział, że to wszystko jest daremne. Matka Boża go pocieszała i mówiła, że zobaczysz, że będą tego owoce, że kiedyś, chociaż on nie widział owoców w swoim życiu, ale później dostrzegamy te owoce tej drogi. I chrześcijaństwo, kiedy mówi o wąskiej drodze, to to jest bardzo ważne, bo chrześcijaństwo nie daje nam, ono mówi i tak uczy, prawda, Kongregacja do Spraw Wiary i kardynał jeszcze wtedy Ratzinger, on to podkreślał, że nie możemy wybierać duchowości wschodniej, łączyć, prawda, jogi, samoubóstwiania, skoncentrowania się na sobie, bo później taki joging, on wygląda, prawda, że on może potrafi się skupić, zrobić żabę, nie wiem, jakąś figurę czy coś, mentalnie gdzieś zupełnie być, natomiast on ma umysł, tak przynajmniej medycyna mówi, już później 60-latka, tak, 20-30-latek przez te swoje mantry, przez te swoje skupianie na sobie, on już jest zupełnie wyniszczony, ma organizm. Czymś innym jest pielgrzymka. Ona pokazuje, że to Bóg w nas pracuje. Ja tylko odpowiadam, tak? Ale ta droga to zaufanie na opatrzności, tak? Jak będzie jutro. Wszystko, ja nie wiem, ja dzisiaj idę. Dzisiaj jestem w stanie iść. Jeden kolega, prawda, miał takie bąble na nogach, że nie był w stanie nawet kroku zrobić. Musiał, prawda, być hospitowany. Ktoś miał udar Taki, prawda, słońce go mocno poraziło. Udar słoneczny. Ktoś inny i też musiał się poddać. Ale każdy z nas ofiarował. Doszliśmy w końcu razem, tak? Ktoś podjechał, ale każdy z nas tyle, ile mógł, tyle, prawda, szedł. I to było takie znamienne jest w tej drodze chrześcijańskiej, że my tym się różnimy, że nasza duchowość, ona jest bardzo konkretna. My idziemy za Chrystusem. Idziemy za Jego krzyżem. Nie możemy iść inaczej. Bez krzyża nie ma chwały. Bez tych bąbli nie byłoby chwały, tak? I kiedy my wybieramy jakieś praktyki wschodnie, bo Kościół mówi nam, nie sięgaj po to, bo duchowość chrześcijańska jest tak bogata, że ty masz u siebie te wszystkie perły. Dlatego nam mówi o świętej Teresie od Dzieciątka Jezus, dlatego jest doktorem Kościoła. Dlatego nam mówi o Ignacym z Loyoli, o ćwiczeniach duchowych. Dlatego nam mówi o duchowości świętego Franciszka. Dlatego mówi nam, chociażby ja jako Marianin, prawda, o duchowości błogosławionego ojca Stanisława Papczyńskiego, pierwszego fundatora polskiego zakonu, Białych Marianów, który miał tą duchowość opartą na 10 cnotach Matki Bożej, tak, na wspomaganiu dusz czyśćcowych. Jakże istotne, będziemy też o tym mówić. I po te duchowości będziemy sięgać. Bo ci święci, oni dla nas wyznaczają pewien kierunek. Jeśli ja sięgam po świętego Benedykta, ja uczę się, prawda, zostawiać wszystko, nawet uczelnię, nawet naukę, wszystko, żeby pójść, prawda, z braćmi, budować wspólnotę, budować Kościół. Nawet jeśli go ci bracia byli przeciwni mu, chcieli go otruć, prawda, dlatego jest ten egzorcyzm świętego Benedykta, wypowiedział, prawda, moim wodzem jest Chrystus, niech szatan odejdzie precz ode mnie. I ten kielich wypadł z rąk, wylał się z tą trucizną. I tak samo jest w życiu każdego z nas. I życie świętych, ja na przykład lubię duchowość świętego, błogosławionego Piotra Jerzego Frassatiego, taka duchowość alpinisty, który się wspina. Z jednej strony, prawda, miał wszystko w życiu, bo ojciec był bogaty, mama mieli willę, dobrze usytuowani w życiu społecznym, politycznym. Był wydawcą gazety jego ojciec największy, miał możliwość studiów najlepszych, a jednak on swoją duchowość szedł pod prąd rodzicom. Babcia go przygotowała do Komunii Świętej, do bierzmowania. On później wybiegał, prawda, z tego domu, zostawiał konie, zostawiał baseny, wszystko, góry nawet zostawiał swoich przyjaciół, żeby zbiec i we mszy świętej uczestniczyć. Nie potrafił śpiewać, ale przy tych babciach był on jeden młody. Te babcie to doceniały, że z nami tutaj się modlił. Tak jest jeszcze napisane w jednym z kościołów na tablicy, bo chciały to upamiętnić, że z nimi modlił się ten student. I ten jego Taki alpinizm, pomimo choroby, to pomaganie, Chrystus do mnie przychodzi codziennie, ja będę pomagał mu w jego biednych. I chodził, prawda, taki wolontariat robił. Nikt o tym nie wiedział, że potrafił różne rzeczy oddawać, żeby pomóc tym biednym. I to są piękne duchowości. I takich duchowości jest właśnie tych świętych. My mamy się w nich wpatrywać, wyszukiwać ich, odnajdywać o moje życie, prawda? Ja jestem dzisiaj w takiej sytuacji, jak Abraham był, jak był, prawda, król Dawid, zgrzeszył, prawda? Panie Boże, nie rób, słusznie zgrzeszyłem, ale bije się tak. Chcę ponieść to, co zrobiłem złego. Dlatego tak piękne psalmy tak ułożone. I to jest nasza duchowość. My mamy ją odkrywać. Tak jest bogata. I ona jest dla nas tą drogą, małą drogą, wąską. Może jest ciężko, może nie przynosi efektów szybko, ale ona jest drogą, którą Chrystus mówi, ona prowadzi, jest tą drogą, która prowadzi za Nim, za Jego krzyżem. To jest nieoglądanie się wstecz, że są inne kultury, starsze może jakieś to, tylko właśnie konkretnie idę za Chrystusem. I z następnej takiej konferencji naszej sięgniemy właśnie po kolejną taką postać ze świętych, tylko wcześniej, ponieważ byśmy chcieli takie rekolekcje zrobić wielkopostne, to z Markiem tutaj tak widzimy, że dobrze by było popatrzeć właśnie na Chrystusa, na Jego oblicze, najbardziej wypisane właśnie w Całunie Turyńskim i na oblicze Maryi, najbardziej wypisane w tej, nie tyle w tej chuście świętej Weroniki, czy prawda, ale oblicze Maryi wypisane w obrazie z Guadalupe, w tym całunie z Guadalupe. Więc spróbujemy zrobić takie porównanie i nad tymi dwoma ikonami jakoś naszej wiary, tymi świadkami i zmartwychwstania i życia Maryi, będziemy rozmawiać i zapraszam właśnie na to spotkanie w środę o 19:15 w Kościółku Matki Bożej z Lourdes. To jest ulica Szwedzka, Wileńska. Także kto może, niech przyjdzie i to będzie wtedy na żywo, sobie porozmawiamy, przygotować się w tym temacie i zobaczymy, konkretnie, jak dzisiaj, prawda, te dwa wielkie no, skarby takie, które ma Kościół, czy one nas dzisiaj poruszają i czy one w nas no, wzbudzają no, wiarę i taką wolę kontemplacji tej rzeczywistości Boga, Matki Najświętszej w tych właśnie ikonach. Nad tym się pochylimy i razem będziemy no, przeżywać ten Wielki Post, ten Wielki Tydzień. Dlatego zapraszam bardzo. Dziękuję za cierpliwość czcigodnym. Przepraszam za wszystkie niedociągnięcia, bo dużo jest tak z takiej, ale no, proszę przyjąć z wyrozumiałością.